O! Ale niespodzianka. Jestem właśnie w kafejce internetowej, surfuję po sieci, sprawdzam pocztę elektroniczną i rozmawiam ze znajomymi na Gadu-Gadu. Dla wielu ludzi kafejki internetowe to była pierwsza styczność z internetem. I niektórzy przychodzili surfować, sprawdzać pocztę, a byli tacy, którzy siedzieli i grali w gry, ale to nie w kafejce internetowej ja po raz pierwszy zawitałem w internecie. Nie. Ja miałem modem. Ach, ten Włodek. Znowu siedzi w internecie. Sprawdźmy, jak to wygląda. My mieliśmy pierwszy modem w roku dziewięćdziesiątym dziewiątym. Przynieśliśmy to jak święty Graal. To była końcówka okresu rozliczeniowego, jakiś taki dwudziestego czwartego lutego czy coś w tym rodzaju. Wyprztykaliśmy w ten tydzień czy dwa dwieście pięćdziesiąt złotych na rachunku. Rodzice chcieli nas zabić. To jest mało powiedziane. Rodzice chcieli, ścigali nas ze strzelbą i, i, i strzelali. Kończyło się to tym, że miało się wyznaczone godziny korzystania z internetu. Możesz iść do internetu, ale po osiemnastej i na godzinkę. Nie więcej. dwadzieścia dziewięć groszy za impuls. Impuls leci co trzy minuty, więc na godzinę to daje jakieś pięć osiemdziesiąt. I w dziewięćdziesiątym ósmym roku wprowadzili zniżkę. Po dwudziestej drugiej jest dwa razy taniej. Impuls leci co sześć minut. Do dzisiaj, co miesiąc w Telekomunikacji Polskiej łączy się jakieś kilkaset osób z numerem zero dwadzieścia dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa i łączy się z internetem przez modem. Do dzisiaj. Pff. W ogóle w tej chwili płacimy dwanaście groszy za minutę połączenia. Czyli więcej niż się płaciło w dziewięćdziesiątym dziewiątym. Dlaczego? Czego? Przeciętna M P trzy waży trzy cztery megabajty. To jest mniej więcej dziesięć minut ściągania. Policzyliśmy, że internet kosztuje siedem złotych w tej chwili za godzinę, to jedna M P trzy, nawet zakładając, że nielegalnie ściągnięta za darmo, kosztuje nas jedną szóstą z siedmiu złotych, to daje... On? No dobra, wyświetlimy na ekranie. Pamiętacie historię z babcią w drugim odcinku? Mam jeszcze jedną historię z babcią. Babciu, idziemy do internetu na chwilę. A babcia pewnie nie dosłyszała i powiedziała, tylko nie idźcie za daleko, bo zaraz będzie obiad. Suchar? Myślę, że będzie śmieszne. No i to był rok dziewięćdziesiąty dziewiąty, więc bardzo dziwne by było, gdyby babcia wiedziała, co znaczy iść do internetu.
No nie? Jako że wszyscy zwracali uwagę na to, ile minut dokładnie spędzają w internecie i rozłączali się, zanim kolejny impuls zdąży ich chwycić. Włączało się internet, odpalało się jak najwięcej stron, zdążyło się wczytać w te tam sześć minut impulsu i potem się rozłączałeś. I przez to liczyło ci tylko jeden impuls, a już miałeś otwarte tam dziesięć czy dwadzieścia stron, które mogłeś przeczytać bez internetu. Były też zagrożenia. Były zagrożenia, na które trzeba było uważać, dlatego że jak się chodziło po nieodpowiednich stronach, typu strony dla dorosłych albo strony z nielegalnym oprogramowaniem, to można było ściągnąć sobie taki program do łączenia, który ci wpisywał zamiast tego numeru zwykłego jakiś zero siedemset i łączył cię na przykład z Trinidadem and Tobago i zamiast trzydzieści groszy za impuls płaciłeś siedem złotych. Tak się kończy nieodpowiedzialność i chodzenie po y, niewłaściwych stronach. Wielu z Was nie zdaje sobie z tego sprawy, ale w ogóle nazwa modem to jest skrót od dwóch nazw: modulator i demodulator. Po jednej stronie jest modem i po drugiej stronie jest modem. Tak sobie wyobraźcie. Z jednej strony ten modem moduluje, a z drugiej demoduluje. Ale co dokładnie moduluje i demoduluje? Chodzi o to, że dane te z komputera, czyli dane cyfrowe, są zamieniane w sygnały dźwiękowe. Z jednej strony są zamieniane w sygnały dźwiękowe, idą, idą przez kabel i ten właśnie demodulator te sygnały dźwiękowe znowu dekoduje na dane. Przez to komputer z jednego końca świata może się komunikować z komputerem z drugiego końca świata i na tym polega cała magia em, łączenia się przez modem. To, że my w ogóle słyszymy te dźwięki, które pokazałem na początku, tak to dlatego, że modemy komunikują się na paśmie słyszalnym przez ludzi. Między pięć a piętnaście kiloherców. Więc proszę bardzo, magia rozwiązana. Co będzie szybciej? Pobrać gadu-gadu na modemie, czy dać żółwiowi zjeść sałatę? Myślę, że to będzie dobry naukowy test, który udowodni, jak szybki jest modem. Stare wersje gadu-gadu? Eee, no idę czy nie idę? Gadu-gadu wersji sześć ściągniemy, bo to jest ostatnia działająca, najstarsza, ale jeszcze działająca. Sprawdziłem. Ściągaj. Go! No, pobierz. Save. Idzie. Save. Dobra, Igor. Hop. siedem kilobajtów na sekundę. sześć czterdzieści. Tu. pięć dwadzieścia dziewięć. Czekaj, dam mu powąchać.
Nie rób mu tak.
Matko święta. No nie, nie tam, no. Jest wolniej niż w dziewięćdziesiątym dziewiątym. <laughs> No, no. Jak był modem, to nikt się nigdzie nie śpieszył. Hmm. To, że ktoś ma szybszy internet, nie wcale znaczy, że jest lepszym człowiekiem.
Jak na pogrzebie.
Znaczy liczę na to, że jak będziemy nagrywać żółwia, to po prostu żółw będzie stał i się nie ruszał. A modem mam szybki, na nim jest napisane pięćdziesiąt sześć ka. To teraz już wiesz, gdzie masz iść. Hmm. Coś to chyba nie działa. Czy wy sobie zdajecie sprawę, że my w tym momencie ściągamy dane z innego komputera na nasz komputer za pomocą kabla telefonicznego? Żółw albo nie jest głodny, albo po prostu nie smakują mu nasze mlecze. Taka jest prawda.
Jest! Teraz to je. Zdradzieckie zwierzę. Pamiętasz, jak się ustawiało opisy? I w opisach zawsze e, ustawiało się teksty piosenek? I will never be alone. You are my sunshine. Okej, teraz ludzie wiedzą, że I will never be alone. Myślę, że możemy już nacisnąć magiczny przycisk Disconnect, podliczyć, ile nas to wyszło, zwrócić pani za um, stracone... O, ja, ja chcę zwrócić za stracone impulsy e, i idziemy z powrotem do domu e, na magiczny kabel, który już nie będzie nas kosztował nic. Jeśli ktoś ma wrażliwy brzuszek i od nadmiaru śmiechu może mu ten brzuszek pęknąć, to ostrzegam od razu. Znalazłem pewną stronę w internecie z dwa tysiące trzeciego roku. gim dwa ropczyce p r v kropka p l. Kto wie, ten wie.
Kto wie, ten wie.
Najlepsze rozszerzenia dla domeny p r v kropka p l. Witaj na oficjalnej stronie internetowej Gimnazjum numer dwa w Ropczycach. Jestem pewien, że znajdziesz tutaj to, czego szukasz. Zagadaj na Gadu-Gadu pięć trzy osiem sześć sześć pięć dziewięć. Hmm, gdzieś już widziałem ten numer. To musi być ten numer tutaj. Dokładnie tak. To jest chyba moja pierwsza strona, jaką zrobiłem w życiu. Widzicie to tutaj? Kliknij w baner. Taki byłem przedsiębiorczy. Ty klikasz w baner, ja mam z tego dziesięć groszy. Wysłałem znajomym, ej, mógłbyś kliknąć w baner, <laughs> będę miał z tego dziesięć groszy. I nigdy nie wypłaciłem tych pieniędzy. Gdzie są moje zebrane pieniądze? Umieść na swojej stronie baner. Za każdy klik zapłacimy ci dziesięć groszy. Wypłaty już od dwustu złotych. Gdzie ja nazbieram te dwieście złotych? Wiecie, ile to klików trzeba? Całą stronę pisałem w notatniku i to jest cała ta strona. Bum. Zobaczcie, co się stanie po najechaniu tutaj na menu. Pogrubia się i powiększa. Wiecie, jaki to był czat w dwa tysiące trzecim roku? Dziewczynom majki spadały. Czy to ty jesteś ten, co zrobił te pogrubione czcionki i podkreślone po najechaniu? Mógłbyś do mnie wpaść dzisiaj wieczorem? O, o dziewiętnastej nie będzie rodziców. Księga gości. Z księgą gości nie było żartów. Księga gości to jest obowiązkowy element na każdej stronie, tak samo jak licznik albo to, że strona jest w budowie, <laughs> kiedy jeszcze nie została zbudowana, to jest w budowie. Muszę się do czegoś przyznać. Musiałem tę księgę gości wymazać. Skasowałem księgę gości, ponieważ większość wpisów była chamska, bezpodstawna i bezsensowna. Proszę o wpisywanie się tylko tych osób, które naprawdę mają coś do powiedzenia. Naprawdę mają coś do powiedzenia, bo to jest księga gości Gimnazjum dwa Ropczyce. Tutaj naprawdę trzeba mieć coś do powiedzenia. Jak masz jakieś pierdoły, to lepiej się nie wpisuj, dobra? Bo to nie jest miejsce dla ciebie. Aha, jeśli chcecie, żeby na stronie było więcej działów, to dostarczcie mi materiały. <laughs> Dwa wykrzykniki. Miałem tutaj czternaście lat i byłem idiotą, bucem yy, i burakiem. Ci, którzy mnie znali w gimnazjum i w liceum zresztą też, może nawet na studiach, ale w podstawówce na pewno, mogą potwierdzić, że byłem bucem. Ty mnie znałeś. Byłem bucem. <laughs> Mogłabyś trochę udawać na e, potrzeby programu? Dużo się mówi o moim mężu, ale na pewno nie powiedziałabym o nim, że jest bucem. O nie, ta aferka z księgą gości to tylko zwykła szkolna aferka. Milion takich e, rocznie. <laughs> Milion rocznie to musiało być, kurde, ile dziennie?
Z całą pewnością mogę stwierdzić, że ta afera wzmocniła nasz związek. Gdyby nie ona, kto wie, co by się stało. Dobra, nie? Patrycja napisała pistacja, dzięki za życzenia, ha, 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 ha. Chyba pominąłem dwa h, ha, ha. Zajmijmy się wielkimi rzeczami. Pierwsza strona Allegro. Tak to wyglądało. Wiecie, jak się człowiek dowiadywał o Allegro w ogóle? Było to chyba na stronie Onetu. Przeglądasz sobie Onet, przeglądasz, przeglądasz i w jednym z linków kup dysk twardy za złotówkę. Klikasz, wchodzisz, a tam licytacja. I gdzie mój dysk za złotówkę? Jedno wielkie oszustwo Allegro. Na Allegro chyba zarobiłem swoje pierwsze pieniądze. Kup tanio, sprzedaj drogo. Optimus kropka net. Morze informacji. Kto zgadnie, co to za strona, nie patrząc tutaj? Optimus kropka net to Onet. Nawet ja tego nie wiedziałem. Powiem szczerze, że dopiero jak się przygotowywałem do odcinka, to zrozumiałem, że Optimus kropka net to nowy Onet. Różne tematy, kategorie, możesz sobie kliknąć i się dowiedzieć, co tam w trawie piszczy. Ja nie pamiętam, czy mój pierwszy czat był na Interii, czy na W P. Wydaje mi się, że na W P. Chyba tutaj klikałem wirtualną kawiarenkę i to był ten moment, kiedy po raz pierwszy gadałem z kimś, kogo w życiu na oczy nie widziałem. Rozmawialiśmy, rozmawialiśmy, jak, jakby wiesz, nie wiem, kim ta osoba jest, nie wiem, co ona robi, po co ona do mnie pisze, ale piszemy, bo jest fajnie pogadać i nawet się umówiliśmy to co, jutro rano też pogadamy. I na koniec zachowałem sobie Interię z tej trójki najważniejszych, czyli W P, Onet i Interia, dlatego że ostatnia zachowana strona jest z dwutysięcznego roku. I w sumie wygląda najlepiej, widać, że już tak po postęp. Zobaczcie sobie, jak wyglądała pierwsza strona YouTube'a. Dokładnie tak. Jeśli ktoś z Was byłby zainteresowany odwiedzeniem swojej starej strony internetowej albo wejściem po prostu na coś, co już nie istnieje, to sprawdźcie web kropka archive kropka org. To jest, to jest super strona, tam jest praktycznie cały internet zapisany, więc jeśli mają tak podrzędne strony jak strony mojego gimnazjum, to bardzo prawdopodobne, że mają też Twoją stronę, którą chcesz sprawdzić. web kropka archive kropka org. Nie płacą mi, żebym to mówił. To jest po prostu super strona, którą powinieneś znać. Po tym, jak Telekomunikacja Polska w dziewięćdziesiątym szóstym roku wprowadziła możliwość łączenia się z internetem przez modem, po kilku latach wprowadzili coś, co się nazywało S D I, czyli szybki dostęp do internetu. I nie dość, że szybki, to jeszcze stały. I to było najważniejszą funkcją S D I. To, że był stały dostęp do internetu. Po prostu miałeś miesięczną stawkę, którą musiałeś zapłacić i mogłeś się łączyć, kiedy chciałeś. Bardzo popularne stało się dzielenie tego łącza między domowników albo uczestników jednej klatki w bloku. I tak najczęściej właśnie było jedno S D I na dziesięć osób. I tutaj właśnie przydawał się program Netcat. To jest najgorszy program, jaki powstał w dziejach internetu, bo wyobraźcie sobie, że ty, jako zwykły użytkownik, jako nie administrator, jako zwykły użytkownik, mogłeś wyłączyć komuś internet wtedy, kiedy chciałeś. Tylko dlatego, że musiałeś sobie pograć w grę, albo musiałeś sobie coś ściągnąć. Jeśli ktoś w celach edukacyjnych chciałby sprawdzić, to bardzo proszę. Użytkowanie jest bardzo proste. Klikasz e, tutaj, gdziekolwiek, dajesz cut off i tyle. Więc to jest taki trochę hacking z wiadomości z T V P albo z T V N-u. Młody informatyk zhakował dziesięć komputerów, wyłączył im internet.
Po prostu kliknięciem myszki. Na początku korzystanie z internetu nie ściągało się nielegalnie, bo za bardzo nie było skąd. Ściągało się programy, ściągało się demówki, ściągało się może jakąś muzykę, może jakieś zdjęcia, ale nie ściągało się nielegalnego oprogramowania, bo nie było za bardzo skąd. Oczywiście jeśli ktoś znał internet i wiedział gdzie, no to pewnie, ale nie było to na szeroką skalę i najczęściej nielegalne oprogramowanie kupowało się na płytkach za dziesięć albo dwadzieścia złotych od tego gościa, co ci przegrał na płytce, jak, jak go poprosisz, to ci przegra, ale powiedz mu, że jesteś od, ode mnie, czyli od, od Michała, dobra? Bo on mnie zna, ja, ja z jego siostrą chodziłem chwilę, to on mnie zna. Więc powiedz mu tam, że Windowsa X P ci trzeba. Ja klucz mam, więc nie musisz brać od niego. Po prostu weź płytkę samą i będziesz miał. Dwie dyszki i będziesz miał X P K. Jak mówimy o internecie, to nie sposób byłoby nie powiedzieć o I R C u. Jesteśmy na naszym kanale na I R C u, nazywa się Flashback. Serwer to irc kropka pirc kropka p l. Zapraszam serdecznie. Zasada działania jest bardzo, bardzo prosta. Mamy administratorów, albo w tym przypadku właścicieli kanału, czyli mnie, mamy zwykłych użytkowników, mamy różne kanały, na które możemy wchodzić, więc taki przypadkowy po prostu to flashback. Nie mogłem uwierzyć, że I R C powstał w osiemdziesiątym ósmym roku. Bardzo, bardzo dawno temu. A używany jest do dzisiaj. I na sam, sam koniec chciałem powiedzieć, co ja czułem, kiedy po raz pierwszy połączyłem się z internetem. Żeby to opowiedzieć, to chciałbym zbudować troszeczkę kontekstu. Więc wyobraźcie sobie chłopca w wieku lat około dziesięciu jedenastu, który w swoim świecie zna tylko dom, podwórko, znajomych na tym podwórku i szkołę ewentualnie. I czasem jedzie gdzieś do babci. I to jest cały świat, który on zna. Cała reszta, która jest mu pokazywana albo dawana, traktuje troszeczkę jako taką wiedzę abstrakcyjną, bo ja tego nie widziałem. To, że mi na mapie ktoś pokaże Azerbejdżan, to okej, no to ja powiem, tam jest Azerbejdżan. Jak mi pokażą, to powiem, o, jaki mądry Włodeczek, wie, gdzie jest Azerbejdżan. Ale nie, nie do końca wiem, co to znaczy, że tam jest Azerbejdżan. Za pomocą tego pudełka w tamtych czasach mogłeś się połączyć z kimś, kto jest w Azerbejdżanie. I to przełamywało wszelkie bariery, bo po pierwsze nie musisz się starać ładnie wyglądać, nie musisz gra- zgrywać kogoś, kim nie jesteś, nie musisz dbać o pozory, nie masz tej bariery pięciu sekund pierwszego wrażenia, więc wszystko to zanika, zostaje tylko sama rozmowa, sam tekst i w ogóle komunikowanie się za pomocą e, sieci w tamtych czasach wydawało mi się tak niesamowite i tak fantastyczne i w sumie do dzisiaj mi się wydaje, że to, co człowiek wymyślił jako najnowsza rzecz na świecie, była historia, biologia, geografia, polityka, wszystko to jakby zaczęło być tworzone bardzo, bardzo dawno temu, ale technologia, internet, komputery, łączność mobilna, to, to jest tak naprawdę bardzo, bardzo nowa rzecz. I to, że my możemy w tym uczestniczyć, że to się pojawiło za naszego życia, jest jedną z najlepszych rzeczy dla mnie. Sprawdźmy jeszcze szybko, ile mamy maili.
Chyba strasznie dużo maili.
Możesz bezpiecznie wyłączyć komputer, tak jak ja teraz. Miałem nadzieję, że się wyłączy od razu.
Szkoda, że nie wpadliśmy na pomysł na to, żeby ten odcinek nagrać z Radkiem i Radek jako taki polimaty mówiłby, jak powstał internet.
No właśnie ja jestem nowym Radkiem teraz w internecie. No nie, no co ty, gościowo.
Po co Radka będziecie tam reklamować?
<laughs> Po co Radka właśnie? Ja się zgadzam z panią.
Po co Radka?
Po co Radka? Po co Radka?
Po co Radka? Wy.
To jest pytanie retoryczne. Po co Radka? Po co Radka?
Po co Radka?
Ja się...
Ja wczoraj Radka oglądałam, więc teraz oglądam Włodka, a nie Radka.
Dokładnie.